Topię się <clears throat> we własnym pocie. No ale cóż. Jeszcze paręnaście godzin trzeba przetrwać, także jest woda. Będzie woda. Fanta. O, kotek ma. Chyba się znajdzie już plaża. No. <clears throat> Troszkę mnie wywiało za Antalię. Już gdzieś jestem <clears throat> w połowie gdzieś. Ale spoko. Cały czas jest pięknie. Więc nie ma czego żałować. Ceny są śmiesznie niskie, także <clears throat> tu również nie ma problemu. No. To let's go.